Witam was serdecznie w kolejnym odcinku Avengers. Kontynuujemy naszą podróż. Zobaczymy, czy Nataszą, czy nie. Oczywiście zapraszam do polubienia, subskrypcji i komentarza. Dajcie znać, co sądzicie o tej grze, o tym, jak w nią gram, oczywiście, który wam się bohater podoba. No i nie zapomnijcie też o poleceniu kanału, jeżeli wam się cała seria podoba. No i zobaczymy, zobaczymy, jakie mamy jeszcze misje. Jestem ciekaw. Dobra, czyli to już zrobiliśmy w sumie. Czemu się to pojawia? I have no idea. Eee, i to ja w końcu mogę zrobić te misje, czy one są tak po prostu, żeby się tam klepać? Nie mam pojęcia kompletnie. Menu celów. Aim na celowniku. Aha, dobra. Nic mi to kompletnie nie mówi. Mm, Helicarrier. Dobra, Avengers, dobra, to to już wiemy. Pustkowia Utah. Tereny pustynne. Hmm. A, no tak, no bo tu było więcej jeszcze misji. Jeju, jeszcze jest ich tyle. Moc dwadzieścia jeden. Ja nie wiem, jaką ja mam moc w tym <laughs> momencie nawet. Więc może to być dla mnie za mocne. No dobra, może zagramy Hulkiem tym razem. Dawno żeśmy nie grali nim. Nie powiem, żeby to była moja ulubiona postać, aczkolwiek no przyda się na pewno nauczyć lepiej grać.
O co chodzi, Jarvis?
Zgodnie z poleceniem skanowałem szczątkowe promieniowanie gamma. Wykryłem jego duże ilości emitowane z kompleksu położonego głęboko na terytorium A I M.
A I M i Gamma? Jak?
Monika próbuje powtórzyć moje badania. Dałem jej wszystko, czego potrzebowała.
Przykro mi, Bruce.
Ufałem jej.
Zakładam, że chciałbyś się tam dostać.
I ją powstrzymać. Tak.
To dokąd lecimy?
Wczytałem współrzędne do Quinjeta.
Zabawne jest, że już mamy pojmaną Monikę, ale okej. <laughs> Szkoda, że nie zmienili trochę e, tekstów, które, które są, no ale przy okazji trudno.
Kiedy Monika została współzałożycielką A I M, doktor Banner obawiał się, że mogła zgromadzić zbyt wiele promieniowania gamma. Niedawno wykryłem jego śladową emisję w odległej placówce A I M. Doktor Banner chce, żebyście dostali się do laboratorium promieniowania gamma i zniszczyli wyniki prowadzonych tam badań.
Mamy Thora jako towarzysza, yeah.
Doktor Banner nagrał dla ciebie wiadomość, Hulk.
Cześć, wielkoludzie. Mm. E, jeśli jest tam Monika, zrób swoje. Jarvis i Kamala będą z tobą. Posłuchaj ich, jeśli powiedzą, że masz się hamować. Dziękuję ci. Powstrzymujesz coś, czego ja nie mogłem.
No, no to ciekawe. Fajnie w ogóle, że on nagrywa mu wiadomości. Notabene w komiksach też tak było. No dobra. Nie to, żeby ta gra się wcale nie opierała na komiksach, ale okej. Eee, ciekawe miejsce w ogóle, zacznijmy od tego. Co to ma dawać mi? Albo nic może nie dawać, tylko ma tak wyglądać, bo oni tutaj gamma mają. Jakieś placówki. No dobra, okej. No to... Tu jest jakaś platforma. Teraz mnie zobaczy na pewno. <laughs> Jak dostał kamieniem. To stealth się nie udało, ale w sumie gramy Hulkiem, więc walić stealth.
W okolicy jest skrzynia z wyposażeniem.
Dobrze, bardzo się cieszę. Bo Hulka też fajnie by było dozbroić. Nie powiem, że nie. Mm, to jak ja mam tam wejść Hulkiem? Hmm. Dobra, nieważne. Tu jest jakiś gnój. Aj, nie trafi go to, fuck. Dobra, jak ja tam mam wejść? Może tędy? O, ale jest skrzyneczka. Pięknie. Dobra. Dobra, weszliśmy. Siema. No żeż, kurde, Hulk. A nie, to jest Iron Man, lol. A ja chciałem Ironmana klepać. W sumie należy mu się czasami. No nie, nie mogę. Zapominam, że on nie ma żadnych takich, wiecie... Eee, żadnych takich rzeczy, co mu... co go przybliżają do celu. Tylko nim trzeba trafić po prostu skokiem.
W tym rejonie działa ki-
Świetnie, Jarvis, wiesz co? Ja się muszę teraz skupić trochę, żeby rozdupcyć gościa, który we mnie nawala. Albo i nie. Eee, tam są jakieś... Dobra. O, nareszcie na ten most możemy wejść. Spoko. Przydałoby się, bo mnie to wkurzają te gnoje. Dobra, metalem go, kurde. Heavy metal i do przodu. E, dobra. Coś tutaj rozdupcyć można? Nie, nie można, dobra. To idziemy. Siema, Thor, dawno się nie widzieliśmy. Dobra, no to sobie skaczemy, no bo tak najszybciej będzie. On ma duży skok, więc spoko. Nie lubię tych latających, bo z nimi ich trzeba bardzo mocno celować. Hulkiem akurat. Bo on łukiem rzuca, więc... Hmm. Masz kamulca. Chyba tego nie polubił. Oh my god, złapał mnie w powietrzu. Fuck you. Dobra, tego nie rozwaliłem, ale tego zrzucę. I teraz rozwalę. Fuck.
Fajnie było to gówno rozwalić. No dobra, i gdzie my mamy teraz iść? A, tu mam jakieś cele w ogóle w różnych miejscach i tak szczerze nie chcę spadać z tego mostu, bo jednak fajnie się po tym moście zasuwałem. Dobra, to pójdziemy w przód, tam mam więcej celi do rozwalenia. Siema. Kurde, jak ja lubię, jak, jak nie trafiam. No, jestem tak drewniany Hulkiem, że to poezja. Dobra, nara. Dobra, ktoś to rozwalił, miło. Być nie tym, co rozwala. O kurde, Jezu, co, co mi przywaliło? To mi przywaliło. Dlaczego ja tego nie trafiam? No nie, nie wierzę. Myślałem, że jak zmienię trajektorię... A, nieważne. Dobra, rozdupcamy to idziemy do przodu, bo widzę, że to tak nic się nie, nie, nie stanie bez tego. W ogóle to mi każe zejść, więc tak... Jeszcze jakaś podpowiedź? No dobra, okej. Kompletnie nie ogarniam, nieważne.
W pobliżu znajduje się elitarna jednostka A I M. Pokonajcie ją, a być może zyskacie coś przydatnego.
<laughs> Dostał kamieniem w ryj. Pięknie. Jestem za, żeby zmiażdżyć to. No, dlatego właśnie nie, nie przepadam za Hulkiem, on jest za duży i czasami nie ogarnia się po prostu, co się robi. Hulk szarżuje, lol. E, dobra. Tu mam jakiś cel. Więc podejdziemy tam na pewno. O cholera, to to gówno.
Czas pozbyć się tych strażników.
Hulk! Nie wpuśćcie go do środka!
Rozdupcyć gnoja, kurde.
Po prostu promienie jest dumy.
A czy ktoś tu jeszcze właśnie będzie tego nawalał, czy ja tylko?
Niespodzianka!
Hulkbuster, bardzo dobrze.
Gnoja niszczyć. Kurde. Ale ile on ma życia, lol. My go we trójkę na, nagrzmocamy i nic. Może mam słabego tego Hulka, cholera wie. Fuck. Dobrze. No. Ja chcę tego gnoja nabić. Kurde mol. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, Thor, tak jak cię uczyłem. Choć jeszcze z tobą nie grałem, ale spoko. Fuck, ile tego tutaj gówna jest. Powiem wam szczerze, bardzo dużo tracę życia, nie wiem czemu. Jest fajnie, jakbym odszedł, bo trochę taki przypał umrzeć Hulkiem. Dobra. Dobra, padł gnój.
Dostać się do środka.
No to wchodzimy. O, myślałem, <laughs> myślałem, że mam to rozdupcyć, ale jednak nie.
Myślisz, że tutaj powstał Abomination?
Raczej nie. AIM miało niewiele placówek, gdy Abomination pojawił się po raz pierwszy, ale możliwe, że tutaj go wzmocnili.
Wcale mnie to nie pociesza.
Świetnie hakuje <laughs> Hulk te terminale, tylko raz przy, przywalił.
To piętro z serwerami programu badań nad promieniowaniem gamma AIM.
Jasna sprawa!
Są w środku. Nie mogą dostać się do serwerów.
No po co mam im dawać podchodzić?
Niedaleko was jest skrzynia ze specjalnymi zasobami.
Koniec z tym.
Fuck, coś we mnie nawala cały czas. Dobra, tu nic nie mogę rozdupcyć. Okej, dobra. Czyli to musimy rozdupcać. Już się nauczyłem, że te rzeczy są otwierające takie rzeczy. E, w poprzednich odcinkach, kurde, omijałem totalnie jak czarną wdową. Grałem. Nie mogłem się dostać, to było głupie. <laughs> A później jak oglądałem, tak mówię, kurde, przecież to widać. Dobra, gdzie jest jeszcze następne? A może tędy musimy przejść.
W pobliżu jest sojusznik z ruchu oporu potrzebujący pomocy.
No i pięknie.
Ten terminal pozwoli ci się dostać do laboratorium promieniowania gamma.
Siemano. No, kryta za siedemset trochę słabo. Jak już widzieliśmy krytyki za... Kurde, znowu to gówno laserowe. Dobrze. Hmm. No dobra, to mamy terminal. Oczywiście hakujemy go Hulkiem, bo czemu nie?
Dane z badań są przechowywane na kilku serwerach, żeby zapobiec ich utracie w razie awarii zasilania. Trzeba zniszczyć je wszystkie, żeby uniemożliwić prowadzenie dalszych doświadczeń.
No dobra, to mamy, mamy jakiś cel. O, siema młody. W złym miejscu stoisz, bo ja to muszę rozdupcyć. O, o. Shit, kurde, w dwa granaty wpadłem. Dobra, to wiecie co, to nie udało się tak, jakbym chciał.
Jeden z serwerów przestał działać. Co wy tam wyprawiacie?
Czy Monika jest w tym budynku?
Tak, jesteś niepokonany, zobacz na to. <laughs> Przywaliło ładnie. Dobra, ej, to żeśmy rozwalili, dobra. Siemano, panowie. Czas rozwalać serwery. Śmierć serwerom. O kurde. Dobra, podskoczyłem, to chyba coś zrobiło. I guess, dobra. Shit, znowu. Tych granatów, kurde, walą tyle, że to szok. Fuck, coś mi dużo zadało. O, tego gnoja nie lubię bardzo. O kurde, ile ich tu w ogóle jest. Tak, zacznijmy od tego. Iron Man mi zaraz padnie, co nie jest za dobrą sytuacją dla mnie.
Draśnięcie.
Tak, widzę właśnie, ja zaraz będę draśnięty sam.
Trzeba było zostać na pustyni.
Kurde. Padłem? Dobra, okej, oni mnie mogą dracać, spoko. Nawet myślałem, że już koniec misji. Eee, to, to całkiem spoko, tylko wiecie co, ja jednak się uleczę. Biedny koleś, kurde. Ale lata, lol. Dobra. Uleczyliśmy się, więc jest majonez. Jeszcze musimy jedno miejsce rozwalić, co by było bardzo miłe. O fuck, ale oberwałem czymś. Dobra, panowie, trochę mnie drażnicie, wiecie? Komuś przywaliłem, nie, wie, nie wiem komu.
Brawa dla ciebie!
Ale daliśmy radę, dobra.
Koniec zabawy, dzieciaki!
Dobra, uniki robię jakieś. A mówię, ten Hulk trochę mi przeszkadza w ogarnięciu takich rzeczy. Fuck. Kamulec w ryj do, do przodu. Ten gnój ma, był na jednego shota, a tyle przeżył, lol.
Mógłbyś chociaż spojrzeć mi w oczy, gdy niszczysz moją pracę.
Daj jej, czego chce.
Winda
Sekunda. Wyposażenie. Musimy się trochę ulepszyć, bo powiem szczerze, zsiemy <laughs> strasznie. E, może bym się nie ulepszał nim. E, dobra. Nie wiem czemu on jako jedyny zbroi nie ma, tylko ma e, klatkę piersiową, ale spoko. A, dobra, dobra, dobra. No to to będzie miło. Dobra, no to już jesteśmy mocniejsi. Fuck yeah.
została odblokowana. Możesz zjechać do placówki.
Cholernie mnie to cieszy. Uleczymy się jeszcze, czemu nie? I ciśniemy. Ale rozdupiamy tu wszystko dookoła dosłownie, nice.
Zdaje się, że wielkolud też nie przepada za Moniką.
Nie mam zbyt wielu danych o wspólnych relacjach emocjonalnych między doktorem Bannerem i Hulkiem.
Możliwe, że on jest jak ogar poznający złych ludzi po samym zapachu.
Nie wiem, czy spodobałoby mu się takie porównanie.
No właśnie też tak myślę sobie, ale mu pojechała. Ogar, lol.
Szukajcie w pobliżu skrzyni ze specjalnymi zasobami.
Dobra, rozdupili to, spoko. Fuck, znowu mi tym przerąbali. Hmm. Nie lubię tych gości z tarczami. Zapewne to już wiecie, oglądając mnie. Eee, dobra. Rozdupcamy dalej, no i... Shit, znowu laser. Kurde mo. Skąd ten laser poleciał? Mam nadzieję, że go już rozwalili.
Nie mieli z nami szans.
Nie wiem, rzucimy kamulec do przodu. No dobra. Tu się będzie chyba większa impreza szykowała. Obawiam się.
Zespół Teta, zabić Hulka!
Z przyjemnością, pani doktor.
Ale ja tu sam nie jestem, lol.
Te gnoje laserowe fajnie było szybko rozwalić. Shit. Dobra, rozwaliliśmy lasery, więc jest całkiem fajnie. To mi się nie podoba, bo jest dużo granatów. Dobra, chodź tu, gnoju. Fuck. I tak musimy ich rozwalić i tak, więc w sumie jeden kij. Ha! No to masz...
Oby AIM miało dobry pakiet opieki zdrowotnej.
No, z Hulkiem to, to tak trochę przydałoby mi się. Dobrze, o to chodziło, żeby jak najwięcej ich poranić. No teraz tego gnoja trzeba rozwalić. Łamacz kości? Spoko. Dużo to nie robi. To jest smutne i zaraz padnę. O, fajnie, że tutaj wszedłem. Nawet nie wiedziałem, że mogę. Dobra. Yy... Właśnie, życie, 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 życie. Chodź tu. No, nie tu, tu. Dobra. Okej, to już mamy życie. I oczywiście muszą być jakieś kurde głupie wieżyczki, tak mnie to wkurza. I tak musimy go rozwalić i tak, bo ma tą... O Jezu, facetem tak kurde o ziemię.
Zepsuteta. Chyba jasno się wyraziłam.
Myślałem, że on ma trochę inną animację, jeśli chodzi o ludzi.
Nie lubisz przegrywać?
Ja ciebie też namierzam. Gnoju. Dobra, to teraz i jeszcze chyba ostatni został. Czy nie? Kurde, jednego kolesia bijemy, lol. Uuu, uuu.
Wygląda na to, że placówka badań nad promieniowaniem gamma przestała funkcjonować.
Niech Bruce dostanie tę wiadomość. Będziesz tego żałował każdą komórką swojego ciała.
Bla, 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 co za ględzenie. Nara!
No trochę <laughs> to, co ona powiedziała, się różniło od tego, jakie były napisy, ale miło. No okej, niech będzie. <laughs> No i zrobiliśmy misję Hulkiem.
Hej, wielkoludzie. Dzięki za pomoc w tej misji. Wiem, że nie przepadasz za zieloną opcją, ale musisz podziałać w terenie, jeśli chcemy przywrócić światu równowagę. Zniszczenie laboratorium badawczego Moniki powinno uniemożliwić jej stworzenie armii stworów, takich jak Abomination. Ale na wszelki wypadek kazałem, by Jarvis wypatrywał innych źródeł promieniowania gamma. Jeśli Monika uruchomi kolejne laboratorium, pójdziesz je zmiażdżyć.
No i majonez, mamy kolejną misję zrobioną. Powiem szczerze, że w całkiem fajnym czasie. No i bardzo miło. Eee... No dobra, to skończymy ten odcinek. Będzie trochę krótszy. No nie dużo krótszy niż pół godziny. Ale zrobiliśmy kolejną misję. Mamy jeszcze parę misji do zrobienia, tak więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. No i co? Trzymajcie się. Do następnego. Hej!